Witajcie moi kochani, bardzo krótki live, ponieważ dokładnie za 15 minut mam spotkanie i ruszamy z kolejną lekcją Kabały w ramach Centrum Kabały, w którym udzielam się charytatywnie. I teraz, z czym chciałabym Was dziś zostawić? To mówiliśmy już dużo o boskiej synchronizacji, nie będę się tutaj powtarzać, ale mniej więcej to są takie czasami nielogiczne puzzle rozrzucone w naszym życiu, które w danym momencie nie mają sensu, a kiedy je zbieramy i patrzymy z perspektywy czasu i czasu <laughs> czasami krótkiego, czasami bardzo długiego, mamy takie ja pierdolę, wow, cuda. Jesteśmy dzisiaj w trzecim dniu, właściwie jeszcze w drugim dniu Hanuki, o zachodzie słońca odpalamy trzecią świecę. Portal cudów jest otwarty i teraz wiadomość, uwaga, na samym końcu będę miała prezenty i ofertę, to nawet nie jest oferta, słuchajcie, to jest w ogóle, zabawmy się, to będzie zabawa, która naprawdę rozwala czachę. Ale zanim do tego przejdę, to musimy zrozumieć, dlaczego mam taką ofertę i dlaczego się w coś takiego pobawimy. Bo ja nigdy nie robię nic przypadkowo. Ponieważ działam z linii kabalistów, to wszystko płynie przeze mnie i tam jest głębsze dlaczego. Dlaczego mam wołanie, by robić to, co robię. I teraz, boska synchronizacja nie działa za ciebie. Ona ci podrzuca te puzzle, no i czeka. Czy ty te puzzle zbierasz, czy nie, bo istnieje prawo wolnej woli. I teraz, kojarzycie taki dowcip, który opowiadał o człowieku, który podczas powodzi siedział sobie na dachu, no i przyjechała łódka, chciała go uratować, on mówi, że nie, że on czeka na Boga, bo był wiernym sługą, by Bóg go uratował. Podleciał helikopter, on mówi, że nie, bo czeka na Boga, przypłynął statek, nie, bo on czeka na Boga, aż w końcu utonął, poszedł do nieba. No i mówi, Boże, czemu mnie nie uratowałeś? Ja, wierny sługa, czekałem. A Bóg mówi, no jak cię nie ratowałem? Wysłałem ci łódkę, statek i helikopter. I teraz w życiu dokładnie jest tak samo. My poprzez tą boską synchronizację otrzymujemy. Ale teraz pytanie, czy przyjmujemy to, co otrzymujemy, czy czekamy, że to ma się jakoś wydarzyć? Ale jak to się ma wydarzyć, jak tego nie przyjmujesz? Czyli krótko mówiąc, twoje życie polega na tym, że do naczynia wchodzi światło i następuje manifestacja.
No ale jak nie przyjmujesz, czyli odpychasz i nie pozwalasz sobie otrzymać, to jak się mają te wszystkie cuda wydarzyć? Czekasz na co? Że Bóg zstąpi z nieba? Nie. Bóg ci wysyła łódki, statki, helikoptery. I teraz zobaczcie. Ja ogłosiłam wczoraj coś bardzo ważnego. Można się wrócić na profil na Instagramie. No teraz jesteśmy na Instagramie, ale często potem ktoś ogląda sobie tego live'a na YouTubie. Wytłumaczyłam, czym jest liczba 111. Wytłumaczyłam też w ramach tego, co się wydarzyło. Jest ostatni live, dlaczego w Portalu Cudów też jest bardzo dużo ciemności, wszystkiego tego chociażby, co się wydarzyło na Bondi Beach w Australii i tak dalej. I powiedziałam, że mam intencję, że w takim razie, żeby było nas 111 osób w grupie Wyzwania Otwarta na Cuda, czyli tego portalu Hanuki, abyśmy naprawdę stworzyli tą masę krytyczną, tą świadomość, która to światło kreuje. I teraz dałam różne propozycje w zależności od tego, w jakim miejscu życia jesteś. Czyli pierwsza propozycja, no to po prostu dołączasz do tego wyzwania. Druga, jesteś już w tym wyzwaniu, ale chcesz się podzielić obfitością, jaką masz w Twoim życiu, no bo to jest kwintesencja tak naprawdę spełnienia i radości w naszym życiu, że my chcemy upodobnić się do Boga. Bóg jest energią dawania. Największą radość mam, kiedy mam i mogę się podzielić. Nie kiedy nie mam i w cierpiętnicy nalewam z pustego, ale kiedy mam i mogę się podzielić. Więc dałam możliwość osobom, które już są w tym wyzwaniu, doświadczają ogromu cudów, że się mogą tym podzielić. I wiele osób kupiło to wyzwanie jako prezent i wysłało nam na skrzynkę admina te kupony i powiedziało, niech ktoś anonimowo, mnie to nie interesuje, kto potrzebuje teraz cudów w swoim życiu, skorzysta, ja chcę się podzielić. I były też już takie osoby, które napisały do nas, bo to jest trzecia opcja dołączenia do tego wyzwania, że chcesz w nim być, czujesz jakieś to pragnienie, ale to 111 zł w tym momencie jest kwotą, której nie masz. No to Bóg zsyła Ci tratwę, helikopter i mówi, napisz na skrzynkę admin@let-life-flow.com, dostaniesz w prezencie wyzwanie. 8 godzin świadomości, kabalistyczne kody cudów, moje nagrania, 3 hipnozy, wszystko, co potrzebujesz, by skorzystać z tego portalu. No i były takie osoby, które faktycznie napisały i to wyzwanie już otrzymały w prezencie. I teraz uwaga, bo dziś, w tym momencie, jak to nagrywam, jest nas na grupie 102 osoby. I słuchajcie dalej, bo to jest właśnie boska synchroniczność. Ja piszę dzisiaj do dziewczyn, ile mamy jeszcze kuponów darmowych do rozdania? 9. 9. 102 plus 9, 111.
I teraz nie potrzebujemy więcej osób, znaczy więcej osób zawsze może kupić to wyzwanie i dołączyć, bo im więcej, tym lepiej. Ta 111 to jest tam to minimum tej masy krytycznej, którą bardzo chciałam osiągnąć, bo przyszła do mnie taka wiadomość, nie ja jako Ewa, tylko jest w tym wyższa filozofia w momencie, kiedy wrócisz sobie na mój wczorajszy czy przedwczorajszy live i przeczytasz też o zrozumieniu tej liczby. Natomiast 9 osób może teraz z tego totalnie za darmo w prezencie skorzystać. No i teraz zobaczcie, bo najpierw chciałabym, żebyśmy zrozumieli, jak codziennie ta świeca Hanuki otwiera nas na nowe jakości światła i nowe prezenty. I teraz dzisiejsza świeca łączy nas z obfitością finansową, łączy nas z energią pomocy innym w odnalezieniu ich potencjałów, czyli wychodzę z tą misją, coś przeze mnie przepływa i ja się dzielę. I uwierzcie mi, że to nie jest przypadek, że w mojej społeczności dzieją się takie cuda, że to nie jest przypadek, że ci ludzie uczą się tej świadomości, co to znaczy być kanałem światła, czyli to przeze mnie przepływa, a nie tylko ja mam, ale ja mam i się dzielę, a im bardziej się dzielę, też tym więcej mam i jakby nie ma w ogóle braku, bo obfitość jest czymś, co płynie. Zatem poprzez to również pomagamy innym, nie ratujemy, ale pomagamy, wspieramy. No i trzecia rzecz, z którą łączy nas dzisiejsza świeca, to jest płodność. Płodność i taka finansowa w biznesie, ale też płodność, jeśli chcesz być mamą czy tatą, bo to jest to samo. Czyli ścieżka kabalistycznego rozwoju Twojego potencjału to jest Ebur i Ebur jest tak samo porodem, rodzę te projekty, pozwalam, by światło się przeze mnie rodziło i również pozwalam, że staję się twórcą i rodzę prawdziwe życie, czyli dziecko w moim życiu. A teraz o czym jest liczba 9 w ujęciu kabały? Liczba 9 to rozdział, który już kończysz, który mówi o tym, że Twoja dusza jest już gotowa na nowy poziom. A czym jest nowy poziom duszy w Twoim życiu? No, na nowe jakości. Nową obfitość finansową, nowy przepływ, nowe relacje, nową świadomość, nową perspektywę, nowe spełnienie i tak dalej. Czyli na nowe. Łączy nas też ze Sfirot w drzewie życia Jesod, a Jesod jest właśnie tym boskim przepływem. Czyli to nie jest miejsce, w którym Ty musisz zarabiać te pieniądze, tylko otwierasz się na boską obfitość, czyli to przez Ciebie płynie. Czyli ja się nigdy nie skupiam na tym, jak ja mam zarobić. Ja się skupiam na tym, co do mnie przychodzi jako bycie częścią kanału światła, co ja mam zrobić. I ja się stawiam do tego, co ja mam zrobić. A jak ja to robię, i nawet czasami jak to jest bardzo nielogiczne, to efekty, rezultaty, w tym również obfitość finansowa, zawsze do mnie wraca. Zobacz, że to jest zupełnie inne myślenie. Zatem liczba 9, nowy rozdział, zamykamy stare, kanał pełnej boskiej obfitości.
czyli bycia menadżerem boskich pieniędzy, a nie tym, który je w pocie czoła tworzy, ale również jest testem, czyli co musi jeszcze się wydarzyć, byś mogła zamanifestować. No i teraz zostańmy przy tym. Czyli zobaczmy, jak to się łączy, jak liczba 9 i moc tej świecy się z tym łączy. No bo umówmy się, 9 osób, więcej, ale teraz jeszcze 9 osób stanęło do tego, że podzieliło się swoją obfitością finansową, umożliwia innym odkrycie ich potencjału i stanęło do płodności, bo płodność rodzi, płodność rozmnaża, płodność się dzieli. A teraz mamy 9 osób, które mogą otworzyć się na nowy początek, mogą przyjąć obfitość, że to może być nielogiczne, że to może być łatwe, że ja nie muszę na to zasłużyć. A zasłużyłaś na to, że świeci ci dzisiaj słońce? No nie sądzę. To nie jest o tym. To nie jest o tym, czy ty jesteś godna, warta. To nie jest o wstydzie. To jest o tym, że cuda chcą przyjść. I teraz, czy ty je przyjmujesz? Bo to jest troszeczkę tak, jakbyś powiedziała, głodna jestem, głodna jestem, ale nigdy nie zadzwoniłaś po pizzę. Albo pizza puka do twoich drzwi w tym wypadku, a ty ich nawet nie otwierasz. Ale dalej mówisz, że jesteś głodna. No i tu mamy ten test, czyli co się musi wydarzyć. Jeżeli jest ci ciężko skorzystać z tego prezentu, to przyjrzyj się, że masz blokadę w przyjmowaniu. Tylko że jeżeli wszyscy z nas by dawali, to kto by przyjmował? I czy przyjmujesz? Jeżeli przyjmujesz z boską świadomością, to uwaga, nie bierzesz i nie zabierasz. Przyjmowanie nie jest zabieraniem. Zabieraniem jest muszę reaktywnie zabrać, nachapać się. Przyjmowanie polega na tym, że coś przychodzi do mojego życia i ja się na to otwieram. Przychodzi właśnie do twojego życia możliwość totalnie za darmo wejścia w to wyzwanie. Wystarczy, że napiszesz nam maila. Nie musisz nic udostępniać, nigdzie się zapisywać, nic robić. Napisz tylko maila na skrzynkę admin@let-life-flow.com i powiedz, chcę wejść do tego wyzwania, dziękuję. Poproszę, dziękuję. Jeżeli to już jest dla Ciebie trudem, to zobacz, że właśnie to jest dla Ciebie. I Ty jesteś jedną z tych 9 osób, które, uwaga, są w fazie tego testu. Pamiętasz, o czym była liczba 9? Aby przejść w nowy rozdział, musisz najpierw przejść test Twojej manifestacji. Jak masz zamanifestować, jak nie przyjmujesz? To po co Ci te wszystkie rytuały, te wszystkie nie wiadomo, jak Ty tego i tak nie przyjmiesz? Po co grasz w totolotka, jak nigdy nie zanosisz losu? Żeby sprawdzić, czy wygrałaś. I teraz chcę, żebyś też zrozumiała, że przyjmowanie w boskiej świadomości jest równe z dawaniem. Bo teraz zobacz, póki ty nie przyjmiesz, tych 9 osób nie może dokończyć swojej misji stanięcia i zbliżenia się do boskiego DNA, czyli podzielenia swoją obfitością.
Zatem ty przyjmując, dajesz im szansę, by mogli się zbliżyć do swojego potencjału, a jednocześnie ty przyjmując to wyzwanie, zbliżasz się do twojego potencjału. To kto przyjął, kto dał? I to jest kwintesencja przepływu, że daje i przyjmuje jednocześnie. Jest taka kabalistyczna przypowieść, która mówi o tym, że piekarz, który miał bardzo dużo obfitości, bardzo chciał się odwdzięczyć Bogu. I tak modlił się, jak mogę, Boże, Ci się odwdzięczyć. Pewnego dnia miał sen, by upiec 3 bochenki chleba, zanieść do takiej skrzyni w synagodze, zostawić to i wyjść, że jakby dla Boga w ofierze. Jednocześnie pod kościołem modlił się głodny żebrak. Panie, no już umieram z głodu, pomóż mi, daj mi. No i wchodzi do tej synagogi i czuje, że pachnie. Więc idzie za tym zapachem, otwiera i mówi: cud, cud, chleb, Bóg mi dał chleb. Zabrał, zjadł bochenki, zasnął szczęśliwy. Następnego dnia rano przychodzi piekarz. Otwiera, patrzy, Bóg przyjął mój prezent. Cud, cud, cud. Zatem następnego dnia wraca i znowu ma ten sen, by dać te 3 bochenki. A następnego dnia żebrak dziękuje i modli się i odnajduje znowu 3 bochenki. Tylko że jeżeli nie ma w tej opowieści tego żebraka, i oczywiście to jest metafora, to piekarz nigdy nie dozna swojego cudu, ani żebrak swojego. 9 osób jeszcze może z tego skorzystać. Napisz do nas i otwórz się na ten cud, bo o tym teraz to jest. I ponieważ zauważyłam, że to jest to przyjmowanie, ale też stawianie się do tego, czego chcę, bo teraz czemu nie przyjmuję? Nie przyjmuję, kiedy nie pozwalam sobie przyjąć, bo zostaję w strefie komfortu, bo się ograniczam, ale jednocześnie, bo opowiadam sobie jakąś historię, czyli opowiadam sobie historię, że marzę o tych pragnieniach, ale one są kiedyś w la la land niemożliwym, zamiast po nie teraz sięgnąć i pozwolić sobie wyrazić to, co pragnę, bo to o tym jest nowa era. Era to jest neszema, coś przeze mnie przepływa, ale to nie jest już tylko dla mnie, ale dla świata. Ale jeżeli ja nie staję do moich puzli boskiej synchronizacji, jeżeli ja nie przyjmuję, jeżeli ja się nie otwieram, że to może być proste, że to może być łatwe, że to może być magiczne, że ja nie wierzę w boskie prowadzenie, nie otwieram się na te cuda i nie mówię też, czego chcę, czyli nie dzwonię i halo, halo, nie zamawiam tej pizzy, to jak ma to do mnie przyjść? I teraz jest najlepsza oferta, czyli oprócz tego, że te 9 osób nadal ma napisać do nas na skrzynkę admina i dostają totalnie w prezencie to wyzwanie, to dla Was wszystkich mam też niesamowitą ofertę, która pokaże Wam, gdzie macie jeszcze te blokady, czego naprawdę pragniecie, że Wy macie za tym pójść, co czujecie, a nie, a czy to ma sens, a czy się opłaca. Nie, to tak nie działa boska synchronizacja. I otworzyć się na magię. I na czym to polega? To polega na tym, Że wchodzisz na moją platformę online.let-life-flow.com, patrzysz lub wiesz już dokładnie, bo obserwujesz mnie od dawna, czego chcesz, czyli jakiego mojego produktu byś chciała. Czy to jest kurs kody obfitości, czy to jest kurs o relacjach, czy to jest jakieś wyzwanie, czy to jest masterclass. <clears throat> Wybierasz to, co po prostu intuicyjnie cię woła. Nie, o Jezu, nie wiem. Wybierasz. Zaufaj temu. Lub może zawsze już wiedziałaś, że tego pragniesz, ale nie stać mnie. Może kiedyś, nie mam, nie wiem jak. I piszesz do mnie, Ewa, to jest to, czego pragnę. I teraz ja się łączę nie z Twoją logiką, ale z Twoją duszą. Sprawdzam Twój potencjał, sprawdzam dokładnie, jaka kwota jest dla Ciebie wyzwaniem, no bo musisz stworzyć to naczynie, ale z drugiej strony, która jest dla Ciebie cudem i umożliwia Ci się otworzenie na coś nielogicznego i robię dla Ciebie idealnie dopasowaną ofertę. Czyli to może być, że ja, a uwierzcie mi, że ja to czuję, więc możesz oczywiście pisać, jeśli masz ochotę sprawdzić, ale okej? My tu naprawdę chcemy robić magię i cuda. I może być, że napiszę Ci, że dostajesz ode mnie na ten kurs 10% zniżki. Ale może być, że Ci powiem 95%, bo tak mi powiedziała Twoja dusza. I to może być dla Ciebie jak to? To ja mogę za 5%? Tak możesz. Jeśli tak mi powie Twoja dusza, to to ode mnie dostaniesz. Ta oferta działa do 23 grudnia, czyli nie musisz nic robić. Wchodzisz sobie, piszesz do mnie, uwaga, piszesz albo na admina skrzynkę, albo na Instagramie wiadomość prywatną. Nie czytam YouTube'a komentarzy, nie czytam komentarzy, nie czytam Facebooka. Patrzę tylko na skrzynkę admina i patrzę na prywatne wiadomości w Instagramie. Piszesz mi, czego pragniesz? Ja łączę się z Twoją duszą, wysyłam Ci ofertę, a następnie Ty bierzesz tą ofertę, piszesz do dziewczyn na admina i mówisz, Ewa mi powiedziała, że mam 90% zniżki na ten kurs. Dziewczyny robią Ci kod na taką zniżkę i masz 24 godziny, żeby to wykupić. Czyli albo sobie udowadniasz, że istnieją cuda w Twoim życiu, że otwierasz się na Twoje pragnienia i otwierasz się na magię, albo ciągle udowadniasz sobie, że to jest w la la land i kiedyś popragnę, bo się boję. A o tym już nie jest nowa era. Razem tworzymy magię. Więc podsumowując, jeżeli jeszcze Ci nie ma w wyzwaniu otwarta na cuda, jeżeli czujesz, że to jest Twoja blokada, właśnie to przyjmowanie, to 9 osób jeszcze może dołączyć totalnie za darmo. Nic nie musisz robić, napisz tego maila. Jeżeli jesteś w tym wyzwaniu lub oglądasz mnie dłużej i masz jakieś konkretne pragnienie, że wiesz, że chcesz być w jakimś konkretnym kursie, masterclassie, współpracy 1 na 1, obojętnie, to piszesz do mnie wiadomość prywatną, a ja łączę się z Twoją duszą i dokładnie tak jak poczuję, co mówi mi Twoja dusza, taką ofertę ode mnie dostajesz.
Zabawmy się, kochani. Portal cudów jest otwarty, ale jeżeli my w nie nie wierzymy, jeżeli my po nie nie sięgamy i my ich nie przyjmujemy, to my nigdy nie zmienimy tego świata. Zatem niech się dzieje. Czekam na Was, czekam na Wasze wiadomości, czekam na Wasze cuda. Trzymajcie się. Pa, pa.